Dobra, witam serdecznie, moi kochani. To już będzie nasz ósmy Overwatch, tak? Z Counter-Strike Global Offensive. Dzisiaj jest specjalny dzień, bo nad ranem była walka o mistrzostwo M M A podczas U F C dwieście pięćdziesiąt trzy w Abu Dhabi zorganizowanego. Jan Błachowicz pokonał w drugiej rundzie przez techniczny knockout Dominika Reyesa. Wielki dzień dla polskiego M M A. Jako pierwszy Polak mężczyzna zdobył tytuł mistrza świata w tej właśnie kategorii wagowej i po Joannie Jędrzejczyk, która też była mistrzem świata w U F C, w najbardziej prestiżowej mm, organizacji w M M A. Także czapki z głów, Jan Błachowicz, wielkie gratulacje, świetna walka, knockout w drugiej rundzie, tam czwarta minuta z kawałkiem, prawdopodobnie złamany nos Dominika Reyesa, który był numer jeden, a teraz jest Jan Błachowicz, także czapki z głów. Dobra, nie przedłużamy, bierzemy się za nadzór, za łapanie haksów i co my tu mamy? Pobierzmy sobie dowodzik szybciutko, będziemy lecieli. Ok, mamy mapkę Vertigo, widzę... O kurde. Widzę, że to jest ten e, skrzydłowy, misja skrzydłowy, dwóch na dwóch, podejrzany, stoi na respie. Na razie co, rozgrzeweczka jeszcze, tak? Może sobie przewinimy tę rozgrzeweczkę do przodu troszeczkę. Zobaczcie, co, co nam tutaj pokaże. Podejrzany, zero zero zero, początek dwóch na dwóch. Typ, tak, główka, proszę, z digla, od razu przez podłogę, betonową, druga główka. Dobra, to już się kwalifikuje oczywiście na wallhack, aimbot i wszelkie inne wspomaganie. Aj. To Overwatchem. Ciekawe, czy będzie jakiś taki Overwatch, którym taki jeden filmik, skrócik, w którym to będziemy rzeczywiście się zastanawiać, czy ten pan ma haksy, czy cheatuje, czy nie. Dobra, tego to przewijmy sobie dalej. Nie ma co go oglądać, bo to jest taki obvious hacks, że może co następną rundę. Zobaczymy jeszcze, jak, jak już ma. Trzy zabójstwa, jedna asysta, sto procent headshotów. Tu już jest haksior. Szkoda tego pana kota, tego, że musi grać z takim. Niestety. O, to już ma dziewięć jeden zero. Tak. Co na to inni w drużynie? Jak wygląda? O, dziesięć zero. A tam ma minus jeden zero sześć, <laughs> minus jeden zero siedem. Super. Super, świetnie się bawimy. Dobra, podsumuję pana. Yy, wspomaganie celowania, tak. Wspomaganie pola widzenia, tak. Właściwie to nie widział innych. <laughs> Celowanie. On nawet nie patrzył na innych. Ty, to rzeczywiście to jest to. Wspomaganie pola widzenia. No nie. Użył znacznego oprogramowania, aby uzyskać informację o obecnych pozycji wzroku. No w sumie użył. Dobra. Jakiś tam Hacks. Programik naprowadził go, że, że widział wszystkie głowy. Inne zewnętrzne wspomagania. Oczywiste, umyślne przeszkadzanie. No przeszkadzał innym w rozgrywce. Dajemy to. Przeszkadzał tym normalnym zawodnikom w rozgrywce i tam <laughs> przeszkadzał w grze, nie uznawał zasad rywalizacji, zachowywał się antyspołecznie. Brawo, tak. Wcześniej. A jeszcze poczekajmy sobie tutaj, jeszcze pokażę nowy. Dobra, mam już drugi filmik, się pobiera. Witamy w nadzorze. Mapa jest turniejowy Mirage. Zamach bombowy. Tak, już wiemy na początku, co tutaj się będzie działo. Podejrzany, pierwsze miejsce u siebie w drużynie. siedem jeden jeden do tej pory. Strzela razem z piramidą teraz headshotiki ze skaucika. Scout albo Dual Berettas, chociaż czasem Deagle to ulubione są w ogóle bronie cheaterów. O, zaraz, zaraz, coś tu jest nie tak. Pan chodzi tyłem sobie, ale napotkał na jakiś opór. Czyżby to był jakiś pojedynek cheaterów? Dobra, wchodzi tyłem na schody. Jest. Tym razem z autokampą. Czapla rozwalony. Teraz Flaming leży. Flaming już leży. Kto tam został? Maska i Bulldog. <laughs> Świetne są te nazwy. Maska i Bulldog. I... Czy będą dalej headshoty? Nie, nie wyciąga. Może nożem? Czyżby <laughs> chciał kogoś... Może jak on się w ogóle znalazł już tam? F T V, jest T V. Chodzi w B-upsy. Ja coś się zawsze zastanawiam, czy to musi być w jakimś zasięgu, żeby te cheaty zadziałały, czy obojętnie? Dobra, piramida rozwalił nożem Bulldoga. Świetnie, podejrzany ma dziewięć jeden, dwie śmierci nawet. Ciekawe, jak on to zrobił, nie wiem. A w drugiej drużynie jest Alfa, jedenaście jeden cztery. Też dobry. Zero skinów oczywiście, bo po co? Dobra, jest już autokampa. Raz, dwa. Ale szybkie headshoty. <laughs> Nie no, nie no, to jest, to jest niesamowite. Co się dzieje w ogóle z tą grą? Gdzie, co to jest? Co to jest? Co to jest? <laughs> Ja się, ja się pytam. Jak żyć? Jak grać? Nie no, to jest niesamowite. Dobra, pana sobie tego przewiniemy, bo to jest oczywiste aksowanie. Będzie tutaj. Zoom, czy przeskoczy mi na koniec? Dobra, jest już koniec. E, oczywiste ponad wszelką wątpliwość, wspomaganie, wspomaganie pola widzenia, inne zewnętrzne wspomagania, umyślne przeszkadzanie. No nie przeszkadzał chyba nikomu. Dobra, zaraz poczekamy sobie, aż się pojawi następny filmik. Chociaż musiałem długo czekać, aż prawie dziesięć minut na pokazanie się tego drugiego.
Dobra, jest już trzeci filmik, trzeci dowód. Pobierzmy sobie i będziemy lecieli z oceną. Tak, zobaczymy co teraz. Czy dla odmiany będzie coś trudniejszego niż od razu wytypowanie cheatera, czy nie? Powiem szczerze, trzeba trochę czekać na te filmiki, jakieś pięć do dziesięciu minut za każdym razem. Dobra, jest podejrzany. Podejrzany. Jest ostatni w tabeli, cztery zero pięć, stacy, słabiutko, sto procent headshotów. Mm. Widzi przez ściany. Sprawdza, patrzcie, murki sprawdza. Widzi, że tam poszła akcja. No i tak. Roz... Zajrzał się. A zapowiada się ciekawe demko, powiem szczerze. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Nie jest to na razie taki obvious. Dobra. Czego to tak sobie stanął pan? Podejrzany. Dwóch jego kolegów poszło jeden do okna, jeden poszedł do dżungli. Terroryści tymczasem bombę przynoszą pod B-side. Tam zostali w apsach. No on idzie do okna. Co, nie widział, gdzie oni są? Ma jakiegoś A W P w StatTraku. Nie, on nie jest cheatem. On nie... Miał pewnie jakąś wcześniej akcję, albo nie wiem, te wcześniejsze cztery kile to były wszystko headshoty i za to go zgłoszono. Ojojoj, ojoj, kost kotwica. Wziął sobie bota. Przyfiluje tutaj na pakę. Ale tego pana to on już widział przez murek. To już było chyba to właśnie. O, ale dostał banie. Zemki, no. Podejrzane pięć na osiem. A wszystkie kile do headshoty były. Ale mu podskoczył ten. W górę ten celowniczek. W górę na główkę. Awki nie bierze. No jeden pan został tam. Schodzi, widzę Dandera. Info pewnie poszło. Ja ten też... No i łosoś go dorwał. Łosoś dorwał Arę. Ciekawe. No, zaraz tutaj trzeba sobie zobaczyć. Czy on sprawdza ich przez ścianę?
Kurczę, z kałacha. Tak wymierzyć główkę. Nagle tak, kurde, te ostatnie dwa kile. Precyzyjne głowy na takiej odległości z kałacha? No może. Może się nie ujawnił. O, jak mu skoczyło w górę. A, w górę mu skoczył ten celownik. Celownik. Czyżbyśmy zobaczyli jeszcze jedną rundę? Dobra, teraz się czternaście jeden. Gdzie mam jeszcze dwa kotwicy. Kółeczka, dobra. No i koniec ostatnia. Jeszcze jedna runda. Strasznie szybkie rundy są. Powiem, że grają z botem. Wygrywają piętnaście jeden. Dobra. On tego widzi. On wie, że on jest tutaj, tak? Patrz, skupiony na nim. Ale nie zabił go. Szybko się obejrzał. Nie patrzy na tego na prawo, tylko tam na lewo. Dobra, teraz na prawo tego kolesia. Wie, że tam jest na misję i widział tego, co się w dżungli ukrywa. Przeładował, tak na widoku. Ej, tak nie robią ludzie. Przeładowywanie e, na odkrytym terenie tak nie robią normalni zawodnicy. Tego przeładowują i to po kilku pociskach. Chyba że wiesz, że ja był tutaj wrzucę wspomaganie e, celowania. Mogę się mylić, możecie zobaczyć jeszcze raz, nie wiem, napiszę w, komentarzu, w komentarzu pola widzenia. Ja jestem za, że on miał te wspomaganie. Niewystarczające, niewystarczające. O, mamy już od razu kolejny filmik z nadzoru. Pobierzmy sobie dowód. Dobra, dowód jest pobrany, wczytała się mapka, czyli będzie duża mapka pewnie, a nie jakiś tam wingman. Dowód pobrany i szybko Inferno turniejowy, tak? Jedziemy. cztery jeden dla antyterrorystów. W terrorystach mamy pana podejrzanego, jest pierwszy, cztery jeden cztery. W szóstej rundzie. Nie jest jakiś tam najlepszy na serwerze, no ale zaraz zobaczymy sobie. Co nam tu... Się zastanawiam, czy tak jakby...
O kurde. Dobra, nie widzimy teraz wrogów. Wyłączyłem prześwietlenie. Eee, to jest obvious. On już tu strzelał, zanim jeszcze... Dobra, wallhack. Same głowy i aim też. Ej, zobaczcie teraz, jak obvious jest, bo tak jak jest prześwietlenie przez mury, no to jeszcze to widać. A jeżeli nie widać prześwietlenia przez mury, to widać z punktu widzenia tego zawodnika. Normalny człowiek nie widzi, tak? Tam rzucił komuś flash. O, głowa oczywiście, tak? Tu wychodził. No ja właśnie bawię się tym włącz włączaniem, wyłączaniem podświetlenia, prześwietlenia, nie? Dobra, teraz widzimy wrogów. Czy on patrzy? Patrzy, są tam na daleko, tutaj biegną sobie. Teraz nie widzimy, tak? Widzimy przeciwnika. On widzi, że tam jest jeden, rzucił smoka. Jaka jest akcja? Czy wchodzi na pewniaka na tego na lewo? Tak. <laughs> Jeszcze! Z headshotem za każdym razem. Przepraszam? siedemdziesiąt siedem procent. No dobra, nie za każdym. Wow, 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 wow. <laughs> Co to było? Nie, dobra, przewijamy tego pana. To jest w ogóle tak. Aim lock. No, tamten się boi wyjść w ogóle. <laughs> Celownik podłogę, już trochę headshoty. Super. Koniec. To był haks. Ten trzeci filmik to... Byłem za... No... Nie no, wszystkie. Wszystkie filmiki dzisiaj to haksy były. Inne zewnętrzne wspomagania. Pewnie były jakieś inne zewnętrzne. Nie wiem. Umyślne przekazanie nie. Niewystarczające. No dobra. Tu damy niewystarczające wspomaganie. Zewnętrzne wspomagania do celów inne niż wymienione, aby uzyskać przewagę nad przeciwnikiem. Może nie. Dobra, przesyłamy werdykt i co? Yy, kończymy akurat. Cztery filmiki, cztery haksy. Yy, jeszcze raz kongratulacje dla Jana za dzisiejsze wywalczenie tytułu Mistrza Świata Federacji U F C W M M A nad Dominikiem Reyesem. Świetnie, świetnie. O, brawo, brawo, brawo Polska. Polska Power. <laughs> I dzięki za oglądanie mojego filmu i trzymajcie się cieplutko w tą niedzielę. I cześć, do następnego razu.